Straża przyprowadzić tutaj tego człowieka. A więc to ty. Dobrze, możecie nas zostawić samych. Powiedz mi, co robiłeś w naszych elfickich krainach? Czemu przechadzałeś się sam po naszych lasach? Czyżbyś nie wiedział, że jest między naszymi rasami przymierze? My nie wchodzimy na wasze tereny, a wy nie wchodzicie na nasze. Mów, co cię tutaj sprowadza i to w dodatku samego. Zgubiłeś się. Oj tak, te lasy są bardzo gęste i zagadkowe. Wy ludzie nie macie tak dobrej intuicji jak my, elfy. Łatwo was zmylić, zmanipulować i zbić z tropu. Ale wierzę ci. Jestem w stanie czytać w twoich myślach, ale pewnie o tym wiesz. Wy ludzie lubicie nas studiować, tak samo jak my lubimy studiować was. Jestem w stanie dojrzeć w głąb twego umysłu i poznać każdą twoją myśl. I całe szczęście widzę, że nie ma w tobie zła. Tak, wierzę ci, spokojnie. Ja wiem, że strażnicy może byli troszkę brutalni wobec ciebie, ale ja taki nie będę. Nie jesteś taki jak reszta ludzi. Jest w tobie dobro i światło. Okej. Jakoś pałam do ciebie sympatią. Ile ty masz lat? 16. Widzę, że jesteś zagubiony w życiu. Masz wiele kompleksów, stresów. Troszkę ukoję twoją ludzką mękę. Wy ludzie dokładacie sobie tyle cierpienia w życiu. Gdybyście mieli inteligencję elfów, umielibyście bardziej zarządzać swoim życiem. Ale pozwól, że dam ci namiastkę elfickiej mocy. Odrobinkę. Dobrze, na sam początek naleję ci troszkę wywaru z elfickiego krzewu.
Wy ludzie macie bardzo wrażliwe kubki smakowe i ten smak może być dla ciebie nieco zbyt intensywny, ale gwarantuję bardzo przyjemne efekty. Tak, po napiciu się powinieneś odczuć zwiększoną intuicję, wyostrzone zmysły i spokój ducha. Poczujesz się od razu lepiej. Dobrze. To jest dla ciebie. Pij powoli. Dobrze. Mogę też podzielić się paroma innymi rzeczami. Mogę także zaoferować ci pradawne kryształki. One działają nasennie. My, elfy, używamy ich od pokoleń. Pomagają nam na krótki, aczkolwiek bardzo głęboki sen. Przez co jesteśmy zregenerowani nawet po krótkim odpoczynku. Bardzo nam się to przydawało podczas wojaży z ludźmi. Całe szczęście na razie panuje względny pokój. Mamy przymierze, ale zawsze pokój może się skończyć. Oj, cóż to za hałasy? Straże, sprawdźcie, co tam się dzieje. Mam nadzieję, że nie jest was więcej. Ja ci wierzę.
Troszkę nas odwrócę od tego hałasu. Tak jest lepiej, myślę. Dobrze. Mogę ci ofiarować całe naczynie tych kryształków. Tylko nie jestem pewien, czy chcesz, abym użył ich teraz na tobie, czy wolisz zachować je sobie na potem. Okej. One nie działają od razu, ale w przeciągu 10 minut powinieneś być już w krainie Morfeusza. Tak, możesz tutaj spać, a kiedy będzie świtać, to pomożemy ci wrócić do twojej ludzkiej wioski. Albo cię zabijemy. Żartuję. My elfy mamy bardzo specyficzne poczucie humoru. Spokojnie. Dokładnie. Okej. Mhm. Na spokojnie. Wszystko jest w porządku. Dobrze. Następna rzecz. Nie wiem, czy troszkę nie nadużywam swojej sympatii do ciebie, ale chciałbym ci coś ofiarować. Coś, co znajduje się w tej szkatułce. W tej szkatułce. Znajduje się tutaj Znajdują się tutaj dwa klucze, które są do otwarcia jeszcze jednej szkatułki, albo raczej szkatuły. I to właśnie w niej znajduje się to, co chcę ci podarować. Te dwa klucze są bardzo podobne, ale dzięki herbacie, którą ci podałem, powinieneś mieć wyostrzoną intuicję i powinieneś móc odgadnąć, który z tych kluczy jest tak naprawdę poprawny. A więc, który ten, czy może ten otwiera szkatułę? Ten klucz, czy ten klucz? Ten klucz, czy może ten klucz? Ten klucz, czy ten? Ten klucz. Jesteś pewien? Okej. Sprawdźmy to. Sprawdź. Ktoś tutaj ma elficką intuicję. Brawo. Dobrze. A teraz pokażę ci, co znajduje się w środku szkatuły. Jest to pradawny elficki relikt, bardzo rzadki i bardzo cenny. Ale na znak naszego wspólnego przymierza mam zamiar ci go podarować. To nie żart. Niech ci przypomina o naszym wspólnym sojuszu. Dobrze, to dla ciebie.
Widzę, że te kryształki zaczynają już powoli działać. Więc żeby jeszcze bardziej ukoić cię do snu, pogłaskam cię świeżo ściętymi kwiatami z naszego lasu. Okej. Chodź tutaj. Kompletnie się odpręż i relaks. Wszystko jest okej. Wszystko jest okej. Dobrze, a teraz idź spać.